W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Księgi Izajasza. Zaiste jak ziemia wydaje swe plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że się rozpleni sprawiedliwość i chwała wobec wszystkich narodów. Dobry Panie Boże, składamy Ci dzięki za mijający tydzień. Jak zawsze okazywałeś nam tak wiele miłości i miłosierdzia. Dziękujemy Ci, że w Twoich dłoniach zawsze czujemy się bezpieczni i nie musimy bać się tego, co przyniesie nam los. Jesteś naszą siłą i nadzieją na każdy czas. Ojcze, błagamy, błogosław nam w nowym tygodniu i nie pozwól, by dosięgła nas krzywda. Chroń nas tu zgromadzonych, naszych najbliższych oraz naszą drogą Ojczyznę. Prosimy, niech Twoja łaska rozleje się na nas i pomoże nam żyć w pokoju serca każdego dnia. Głęboko wierzymy w Twoją sprawiedliwość i zrobimy wszystko, by na co dzień budować swe życie na dziesięciu przykazaniach, na prawdzie słów Pana Jezusa. Nie lękamy się niczego, bo jeśli Ty jesteś przy nas, któż przeciwko nam? Błagamy, niech światło Twej miłości rozprasza każdy mrok naszych problemów i pomaga nam przepełniać nasze życie pięknem, dobrem, pokojem i wiarą. Amen. Długo wyczekiwana przez Was książka z naszymi najpiękniejszymi modlitwami jest już do kupienia na stronie Empiku. Sprawdź, jakie modlitwy pomagają tysiącom ludzi każdego dnia i odmień swoje życie z pełnym mocy modlitewnikiem Modlitwa codzienna, zawsze z Bogiem. Aby dokonać zakupu, wejdź w link podany w pierwszym komentarzu pod filmem. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!